Puszczać film z rozmównicą, tylko nie wiem po co. Witam pana Tadeo. Witam pana Tadeo. Ja nie widzę sensu stosowania tej premiery. Jestem gotów na wszystkie debiuty, które pan Tadeo zaproponuje. No nie, panie Tadeo. Dlaczego pan gra ze mną obronę Marshalla? To jest debiut, po którym staje się, stoi się źle. E cztery. Jeszcze koniś poszedł na auta. No na razie tu nie spieszę się ze stawianiem skoczka na F trzy. Witam pana Rago, dawno pana nie widziałem. Tu przepchniemy. Chyba można przepchnąć. Przepchniemy. Panie Aragog. Proste zadania są bardzo ważne. Zasłaniam się, bo chcę wziąć parę gońców. A jak zbiję, to będę miał ruch pionem na C cztery. I chcę powiedzieć, że pokazuję te zadania dla dzieci, panie Aragog. Nawet tematy w jednym ruchu, czy te brania figur są bardzo ważne. A myślę, że dla przynajmniej połowy moich uczniów, których tu widzę i z którymi z przyjemnością rozmawiam i gram, to też się przydadzą. O, tu muszę rozwinąć konika. Tu rozwinę konika, bo ten konik poszedł nieszczęśliwie. Mogę zagrać A trzy. Tu trzeba było grać C sześć. No ale skoro nie ma C sześć, mogę zagrać... No nie, wprowadzam figury. Miałem wprowadzać figury do gry. Proszę bardzo. Nie będę grał jak... Jeszcze mam ruch hetman B trzy. Tam nie. Aha. Aha, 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 aha. Jednak go wyganiam. Wyganiam go. O! I teraz na skoczek C pięć i gram B cztery. Żeby nie było skoczek C pięć. Trudno. H sześć jest osłabieniem pozycji króla. Będę starał się to wykorzystać. Gram goniec D trzy, ale ja gram na bicia w przelocie, panie Tadeuszu.
A piony też biorę. Mam pierwszeństwo bicia. Biję tu i biję tu. To było to, to tak zwane wtrącone posunięcie. Nie zbiłem. Tu nie można bić, bo mam pierwszeństwo bicia. Nie można bić na B cztery. Pierwszy bije figurę i wisi hetman. A ze względu na słaby rozwój czarnych, zwany niedorozwojem, tylko nie chcę używać tego słowa, i w następnym ruchu chcę zbić piona. O! Ajajajajajaj, a skoczek D pięć nie mam. Wisi koń. Musi odejść. A nie bardzo ma gdzie. Tragedia. Partia się skończyła, zanim się zaczęła. dwanaście ruchów. Panie Tadeuszu, proszę nie grać obrony Marshalla. No i chytrze wyjść gońcem. Tu, bo będzie związanie. Roszuję. Pion sam jest wart wygranej. Tu nic nie grozi, roszuję. Została realizacja przewagi. Pion nie wisi. Hetman B trzy nie ma. Skoczek D pięć. Niedobre, ale możemy zagrać o takę. Grozimy ruchem skoczek C siedem. I będzie wisiał koń. Zaraz odpowiem. No to co? Nieelegancko się zachowałem, proszę mi wybaczyć, ale jestem prostym, proste ze mnie chłopisko, jak mawiał Stefan Dyjkało. No, herbata się kończy, mam jeszcze wodę. I znowu mam pierwszeństwo bicia. Tu, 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 tu. No spróbujmy. Ale to nie wygrywam. Biję tu, wieża będzie. Koniś? Koniś.
Próba wzięcia wieży. Próba wzięcia wieży. Wycofujemy się. Mam ruch hetman B trzy na hetman B sześć, nie boję się. I teraz trzeba zagrać wieżą na B jeden, tylko którą? Próba wzięcia piona nie daje. Tu groziło bicie, nie skoczek nie odbija, bo hetman bije na B trzy. Bronię. Obroniłem się. Skoczek broni piona, wieża broni, wszystko się broni. Szach na E trzy niegroźny. Znaczy po ofierze jakości. Tu i tu. Nie mogę tego dać. Nic nie podstawiłem. Wszystko obroniłem. Proszę nie grać ze mną na Unlimited. Unlimited to jest gra korespondencyjna. Obroniłem i tego, i tego, i tamtego. Teraz chcę zrobić taki manewr. Zaryzykuję. Szachnę i zbiję.
Oj, panie Tadeuszu, ładnie pan zaczął, ale to proszę nie grać w tym momencie. No zagrać E sześć, C sześć, G sześć, ale nie D pięć. No D pięć to od razu jest do tyłu. Bardzo trudna pozycja. Tak, zgadzam się, że do taktyki nie pasuje.